Mam tutaj pewną historię. Nie nalegam, byś jej wysłuchał, ale chciałbym ją tobie opowiedzieć. Jest to historia o świecie pełnym zamków, platform, rur i grzybków, słupów, wind, wyskoczni, cegiełek i lawy. Świecie pełnym prostych kształtów i prostych koncepcji. To było dawno, bardzo dawno temu. Za ośmioma krainami, w jednym z zamków pełnych płonących przeszkód, ognistych kul i przepaści uwięziona została księżniczka. Pozostawiona została w komnacie, by czekała na tego jednego jedynego. Ona wiedziała na kogo. On też wiedział. Wiedział o tym również król. A to w jego rękach są losy jego córki, a w jego opinii nie każdy był wart księżniczki. Więc wypuścił na świat armię budzących lęk kasztanowych istot, posępnych żółwi, udręczonych chmurek i morderczych, rzucających młotkami stworzeń. Tylko prawdziwie zdeterminowany, odważny i umiejętny śmiałek był w stanie zmierzyć się z takim wyzwaniem. I tu poznajemy naszego bohatera. Chciałbym, abyś poznał Maria. Mario jest hydraulikiem, którego marzeniem jest uratowanie księżniczki Peach spod łapek króla Bowsera. Osiągnąć to chce poprzez uparte dążenie w prawą stronę ekranu. Zawsze prawą. Zawsze. Nigdy nie lewą. Mario czasem zajrzy na moment na górę bądź dół, ale tylko po to, by powrócić za chwilę na jedyną logiczną ścieżkę prawości. Marian urodził się z wieloma wspaniałymi talentami. Jak nikt potrafi chodzić, potrafi biegać, potrafi również skakać. Jednakże ze względu na niewielką, acz znaczącą nadwagę, nasz przyjaciel skoki oddaje z lekką latencją. Jednakże niesie z sobą to na tyle pozytywny skutek, że mało który przeciwnik oprze się takiemu ciężarowi. To nie wszystko, co Mario potrafi. Korzystając z różnych interesujących substancji, jak grzybek albo świecący się kwiatek, potrafi błyskawicznie urosnąć albo zacząć miotać ognistymi kulami. Szczytem wszystkiego jest gwiazdka, po której nasz hydraulik miga niczym po LCD, stając się przez moment niezniszczalnym i odpornym na wszystko karkiem.
Tak przygotowany wyrusza więc w wyprawę ku odbiciu księżniczki. Zbiera porozrzucane po całym świecie złote monety, by nie przybyć do swej luby z pustymi rękoma. Pomimo jednak pieniężnej obfitości, świat, który przyszło mu przemierzyć, odznacza się niezwykłą prostotą i oszczędnością w szczegóły, a przy tym jednak cechuje go różnorodność. Nim dotarł on do zamku, przyszło mu zwiedzić kwadratowe równiny, w których krzaki mają ten sam kształt co chmury. Ceglane podziemia, w których sam sobie utoruje drogę, a także platformowe góry, które pomogą mu w utrzymaniu odpowiedniej kondycji. Gdy jednak dotrze już do swojego celu, przeskakując przepaście, omijając płonące pułapki i zionięcia Bowsera, stanie się coś nieoczekiwanego. Księżniczki w tym zamku nie było. Przebiegły król Kupa zadbał o to, by do brzoskwiniowej niewiasty droga była długa i namiętna. Więc zanim nasza przygoda się skończy, będziemy musieli zrobić znacznie więcej. Mario będzie musiał pływać, uciekać przed wściekniętymi rybami, skakać po platformowych dźwigach i dotrzeć do kolejnego zamku. Tu też nikogo nie było, więc Marian próbował dalej i śpieszył się, gdyż wiedział, że nie może sobie pozwolić na chwilę zwłoki. Wiedział, że jeśli czas dojdzie do zera, to koniec. Jednak Mario był hydraulikiem i wiedział, jak korzystać z rur. Dzięki tej umiejętności poznał sposób, jak szybko dotrzeć do dowolnego poziomu, więc w razie porażki zawsze mógł wrócić, zawsze mógł spróbować ponownie. Mógł również udać się na skróty, w tym również do miejsca prowadzącego do ostatniego zamku. Tam, gdzie na pewno będzie czekać księżniczka. Czy mu się to udało? Czy ostatecznie pokonał króla Kupę i odnalazł brzoskwiniowe szczęście? Nie odpowiem na to pytanie. Musisz przekonać się sam. Historia, którą tobie opowiedziałem, nie jest może dziś zbyt oryginalna. Jednakże w momencie, gdy powstała, taką była. Hydraulik ciskający płonącymi kulami po spożyciu psychodelicznego kwiatka w świecie grzybów i latających żółwi? Ciekawe, co na to powiedziała Alicja. Dziękuję tobie, że zostałeś tutaj wysłuchać mojej opowieści. Mam nadzieję, że jeszcze tu kiedyś wrócisz, bym mógł opowiedzieć tobie kolejną.